Witam serdecznie, kłania się Dzidek Teraz. Zapraszam Państwa na relację z pogłębiania rzeki Elbląg. Dzisiaj mamy 22 sierpnia 2025 roku. No jak Państwo widzą, za moimi plecami cały czas odbywa się proces pogłębiania rzeki Elbląg. Z takich najnowszych informacji, jakie mnie dobiegły, wynika, że czas przewidziany na pogłębianie rzeki Elbląg uległ zmianie. Mianowicie po którymś już przełożeniu terminu do 2027 roku, na chwilę obecną zdaje się mamy nowy termin i jest to rok 2028. No ja jestem bardzo ciekawy, czy ten termin będzie dotrzymany. Coś mi jednak tak wewnętrznie podpowiada, że niestety nie. Zapraszam serdecznie na relacje. Postaram się zrobić takie bliskie ujęcia. Potem oczywiście postaram się troszeczkę polatać dronem, ale to już będzie materiał troszeczkę później dodany do YouTube'a, może w dniu jutrzejszym, może jeszcze zdążę dzisiaj wieczorem. Wszystko zależy, jak mi pójdzie obróbka materiału. Także zapraszam na film. Także jak Państwo widzą, sporo dzieje się. No niestety póki co tylko ta jedna, jedyna koparka pracuje. Ja oczywiście pojadę troszeczkę dalej, sprawdzę, czy dalej nic się nie dzieje. Póki co musi nam wystarczyć właśnie relacja właśnie z tego właśnie miejsca. Jest to miejsce mniej więcej 2000 metrów od zalewu Wiślanego. Kamera niestety jest pod słońcem, no niestety nic z tym nie jestem w stanie zrobić. Myślę, że ten film z drona będzie taki bardziej właśnie inaczej, mniej prześwietlony. Póki co proszę zobaczyć, spora, duża łyżka i od rana cały czas trwają prace właśnie w tym miejscu. Ten pas urobku ziemi, który właśnie zalega tuż właśnie przy tym brzegu, on się znacznie pomniejszył. Jeszcze do niedawna mniej więcej było 150, może 200 metrów. W tej chwili tego pasa pozostało może 40, może 30 metrów.
Postaram się jeszcze w dniu dzisiejszym zajechać na Wyspę Estyjską. Mówiłem w poprzednich filmach, że tam rzeczywiście jest niebezpiecznie latać. No niestety są takie warunki, jakie są. Nie będę się powtarzał. Ten, kto oglądał, czy ogląda moje filmy, doskonale wie właśnie o tych warunkach, jakie panują na Zalewie Wiślanym. Właśnie ma to bezpośrednie przełożenie właśnie na to, że Wyspa Estyjska budowana jest bardzo blisko granicy rosyjskiej, mniej więcej 15 kilometrów. W tej chwili troszeczkę pogoda się poprawia, ta temperatura czuć, że idzie do góry. Jadąc tu tak dosyć chłodno w Nowym Dworze Gdańskim, takie niebo pochmurne, chłodny wiaterek. Natomiast tak jak widzę, z każdą minutą można powiedzieć jest coraz cieplej, to słoneczko wychodzi, no i w tej chwili już jest dosyć tak przyjemnie ciepło. Proszę zobaczyć, to jest ten pas, o którym wspominałem, mniej więcej w tej chwili 30 metrów, myślę, że więcej nie będzie. Także zapraszam Państwa do subskrypcji mojego kanału Dzidek Teraz. Zapraszam do lajkowania, do komentowania. Tak jak podkreślałem w wielu filmach, są to... O, tu chyba się urwała niestety lina. Także małe, małe niedogodności na budowie. No jak to w życiu, wypadki się zdarzają.
Myślę, że będzie chwilowa przerwa podczas prac. No niestety dosyć istotna rzecz. Ponton ten roboczy przymocowany jest właśnie do tej barki i potrzeba wymiana. Jak wspominałem, takie rzeczy się zdarzają, także nie jest to nic z pewnością nadzwyczajnego. I już koparka zaczyna dalszą pracę. Także tak jak wspominałem, zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania filmów. Ja w tej chwili właśnie idę już rozkładać się z dronikiem, no i zacznę nagrywanie procesu pogłębiania rzeki Elbląg już z powietrza. Także pozdrawiam serdecznie z rzeki Elbląg. Dzidek teraz. Cześć.